Siemanko, z tej strony Shiram, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Super Meat Boy. Jesteśmy na trzecim chapterze, przeszedłem tamten chapter, gdyż nagrałem tą część i... Jakby to ująć? Nagrałem tą część, ale okazało się, że po prostu bawiłem się różnymi programami do puszczenia muzyki na TeamSpeaku itp. Itd. Itp. Itd. I zauważyłem, że dźwięk mi się nagrał. Myślę, a dobra, nagram dźwięk. Nie. I jebie to. Nie nagrałem dźwięku, przepraszam was za to, wiem, że jestem leniwy, ale to już musicie mi wybaczyć. Nagrywam was od trzeciego chaptera. Dobra. No więc co, to będziemy zaczynać. Jeszcze tylko coś ogarnę, włączę chapter. Tylko jeszcze coś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, bo zapomniałem. Bo zapomniałem. I zaraz zaczniemy grać znowu. Jest tu naprawdę cholernie ciepło, ja... Wręcz się moje... Po prostu cały jestem gorący. O, kurde. Naprawdę mi jest tak ciepło, że szkoda gadać. Chyba wszędzie o tej porze jest ciepło. Kurde. A więc tak, jest to chapter trzeci w... O, jakby to ująć. Jesteśmy w jakimś tam miejscu, w produkcji soli. Tak, w produkcji soli. I nie możemy dotykać soli, gdyż nas zabija. To na pewno. Piły oczywiście itp. Itd., co spotkaliśmy się z tym wcześniej. No i co? Musimy przyjść tak jak zwykle, tak? Znów mam pewną przerwę z filmami, gdyż nie mam jak nagrać, to po pierwsze znów. A po drugie jakoś nie mam ochoty, co chwilę gdzieś jadę na rowerach czy coś. I po prostu naprawdę nie chce mi się. Nie mam zbyt dużo chęci, ja chyba mam tak mało wyświetleń podczas wakacji, bo nikt tego nie ogląda, bo mu się nie chce. Co jest raczej zrozumiałe. Bo komu by się chciało oglądać coś w wakacje, kiedy może porobić multum innych rzeczy. Tak jak ja. No, dzisiaj mam kolejną jakby to serię na nagrywanie. Kurde, lamie straszliwie. A właśnie, nie będę tam wtraczał żadnych adnotacji do filmu z NFS-a. Chciałem wtłoczyć parę adnotacji w związku z tym Bit Trip Runnerem, o tak to się zwało. Chciałbym to wytłumaczyć, gdyż nagrałem dwa odcinki z tego. Było dość późno, nie chciało mi się już grać. Naprawdę. Nie miałem ochoty już tego nagrywać. Znudziło mi się to i brakło mi chęci do nagrywania tej gry. I wbiłem parę dni potem, myślę, dobra, nagram coś znowu.
To dobra, to kurde, nie skupiłem się na grze. No to wtedy ten. To trochę słabo. I próbowałem parę razy potem, próbowałem reinstalacji itp. Itd., ale nie działało. Po prostu gdy włączałem grę, Runner Exe przestał działać. I na tym się skończyła moja przygoda z Bit.Trip Runnerem. Miałem zamiar wrzucić te dwa odcinki, lecz zrenderowałem dwa po kolei i nie zauważyłem, że są jakby to wrzucone w ten sam folder i na tej samej nazwie po prostu zastąpiłem te pliki jak jeden osioł. Cholerka. I chyba będziemy cały odcinek spędzimy na tym odcinku. Najwyżej. Komu to robi? Mi to zwisa. Ważne, żebym się wypowiedział na swój temat, który mam zamiar wypowiedzieć. O, przeszedłem finally. Może wrzucę coś jeszcze dzisiaj z Lola, bo mam taką ochotę sobie w to pograć. A nie, zapomniałem, tutaj się tu nie idzie. Damn. Chyba mogę tam stanąć krawędzią. A więc tak. Damn. To było słabe. Ale co poradzę. Dude. Będę nagrywał z Aiona, jeżeli pozwoli mi na to dzisiaj mój komputer. To dzisiaj też jeszcze się biorę za nagrywanie. Oczywiście spróbuję to nagrać. Aion bardzo fajna gra. Nie mam. Tam spostrzegłem na Facebooku, ktoś gra, myślę, o, fajna gra ogólnie w trailerze, fajnie wygląda, może sobie zobaczę, o co w niej chodzi, z czym to się je, itp., itd., itd. No i no zobaczyłem sobie, patrzę, gra całkiem ciekawa, może coś nagram. Nabiłem to trzeci poziom i może coś teraz ogarnę. O, bardzo ładny. Podoba mi się mój fart, ale niestety oczywiście krok potem musiałem paść. A, ścinka. Czyż to nie jest cudowne? A. I przeglądałem na taki różny temat filmy, itp., itd., itp., itd. Co często powtarzam, ale nie wiem dlaczego. Bo mogę. Tak, bo mogę. Dlaczego? Bo mogę. Kurde, nie od lol. Udało mi się zebrać bandaż. To jest stosunkowo dziwne, wiedziałem, że padnę. Tak, tak.
Zauważyłem, że muszę wrzucać coraz częściej filmy, czyli muszę jak najwięcej nagrywać dla was, ale naprawdę nie mam chęci, co? Nie myślałem, że będę tak robił. O nie, pociąg! Przepraszam, ale mieszkam blisko stacji kolejowej i naprawdę blisko, mam 5 minut, tak, bo mam z górki, a potem mam znów tam i trochę i w ogóle i tak, bo tak. Oczywiście centralna instrukcja. I czasami po prostu jak jedzie jakaś pośpiecha czy coś, to słychać bardzo głośno i to mnie denerwuje. O kurde, padłem. Lepsze to było wyjście, bo nie wiedziałem, jak już stamtąd wyjść. Jest! Tak. Te levele bardzo przychodzą mi pół... Znaczy się ciężko. O, masa meatboyów, masa meatboyów. Przestawię może tą myszkę. A ten level wiem, z czym się je. To jest trudny poziom. W sumie nie aż taki trudny, tylko trzeba dobrze wymanewrować. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie słychać. Bo przez ten głupi program nie było mnie słychać i się wkurwiłem. Ojej, oj. Naprawdę załapałem wielkiego nerwa, nie wiem, ile ten materiał będzie trwać. Mam mało miejsca na dysku, więc za długo sobie nie pogadam. Zważywszy, że jeszcze chcę zrobić jakby to obeznanie po świecie. Po Ionie itp. Itd. Jeszcze mam dzisiaj trochę czasu na nagrywanie. Rodzinka mi wyszła, kumpel poszedł. Więc można nagrywać. Kurwa. Przepraszam. No ja czasami tak zarzucam przekleństwa, bo mogę. Mogę, szmatomakler. I będę to robił. Ja mogę to robić i będę to robił. Mi to jak najmniej mi to przeszkadza, żeby przeklinać, bo nie wiem, ludzie sobie zarzucają, bo o, jest mała widownia, nie trzeba zarzucać przekleństwami. I jebać to. Ja będę mówił, jak mi się podoba i jak ja będę chciał mówić, więc powiem to raz czy dwa razy to słowo kurwa i będzie spoko, bo naprawdę czasami są rage niesamowite. I inaczej wręcz tego nie mogę wymówić. Wiem to, że przeklinam, o Jezu, dziecko szatana. Nie, po prostu, bo mogę. Tak, bo mogę. Damn. Te levele chyba zajęły mi najdłużej, a co dopiero będzie na ostatnim chapterze. Chyba jak już będę miał nowego kompa. Kompa, tak. Jak już będę miał nowego kompa i I będę mógł streamować to pewnie tak jakoś na streamie to przejdę lightowo. Ale zobaczymy. Na pewno zacznę karierę streamerską, jak zakończę nie przeprowadzkę, przeprowadzkę nie, to jest za wcześnie dla mnie. Jak skończę robić to jak zakończę, jakby to ująć, tak poprawnie po polsku ująć. Jak skończę montaż nowego komputera i nowego stanowiska pracy. Tak to ładnie ująłem. Jump, jump, jump. Jump, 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 jump. Bardzo ładne. Tutaj chyba zakończyłem. O nie, to jest, ja wiem, co to jest za level, ten level jest straszny. Nie, widzicie? Ten level jest tak denerwujący, że ja na nim tak traciłem nerwy, że uwierzcie mi, nie chcielibyście tego słyszeć, co ja tam wypowiadałem. Naprawdę. To jest smutne, co ja tam robiłem. Żal było patrzeć i... Lol, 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 lol. I w ogóle, ja nie wiem jak, ale jak możemy wyciągnąć tamten bandaż? Możecie podesłać mi jakiś link czy coś do jakiegoś filmu z Super Meat Boyem, gdzie tam są ogólnie te prosy, nie prosy, nie prosy! No. Wielkie mega propsy. Puc, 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 puc. A coś mnie gryzie. Zamierzam zakupić sobie Saints Row 3, jak i Saints Row 4. Jeżeli to mi pociągnie na dosyć dobrze na moim kompie, to mam nadzieję coś dobrego z tego wstawić, bo naprawdę gry typu Saints Row są świetne, jak dla mnie. Gry typu Saints Row to taka magia, że... To jest naprawdę magia, magia i jeszcze raz magia. Uwielbiam tę serię gry. Woo! Kurdwa. Byłem już tak blisko, a zrypałem sprawę. No, zaraz pewnie będą dzwonić, że mam iść. Więc spróbuję jeszcze raz, dwa szybko przejść ten poziom, tak jak wtedy, bo przychodzę to dosyć długo i raz, dwa coś rzucę z Iona. Tak! Dobra, dobra, przejdę ten poziom. Wiem, że ten poziom jest zjebany na ryju, bo wiem, bo już go przechodziłem. Wtedy. Nie wiem naprawdę, jak go przejść. Muszę jakoś to wyczaić ten przeskok. Jak nie, to najwyżej zobaczę to w tym.
Może tak. Aha. Jeżeli to było aż tak łatwe, to jedynie co mogę zrobić, to piznąć facepalma. Nie mogę się odbijać na bok. Kiedyś myślałem, że to muszę... Nie kiedyś, tylko nie, ostatnio myślałem, że muszę to bokiem przeskoczyć, taki wiraż piznąć. O kurde, znów się otarłem o to. Nie w tą stronę, szmato maklir. Mam, jakby to powiedzieć, mam myśl tak. O lol, to było świetne! Mam taką myśl, że jeżeli mój komputer będzie wystarczający, ten nowy, o lol, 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 to będzie szybki poziom, coś tak czuję. Jeżeli ten mój nowy komputer, o, jeżeli mój nowy komputer będzie wystarczający, to potrafiłbym nagrać BFA 4, który wyjdzie niedługo, bo oczywiście zanim ja uzbieram na ten komputer, to minie parę ładnych lat. Nie no, lat nie, ale myślę, że tak półtora roku mi zajmie, bo oczywiście nie mam stałych zarobków. Z YouTube jeszcze nic nie zarabiam, to jest raczej logiczne. No, bo z tego, co się tam orientuję, to za subskrypcję nie dostaję hajsu, nie dostaję za lajki hajsu, tylko za... ani za komentarze. I dostaję tylko i wyłącznie hajs za wyświetlenia reklam, tak? Ale i tak to nie jest jakieś wielkie pieniądze, na przykład, nie wiem, 1000 złotych, dwie wyświetlenia reklam. Nie, tak to nie działa. Dostaję ile? Dostaję mniej więcej, jak miałbym 1000 mniej więcej wyświetleń. Brawo, brawo ja. Przypuszczając, że miałbym 1000 wyświetleń, to jest mało prawdopodobne. Teraz już wiem, co tu zrobić. Dobra. Przypuszczając, że miałbym 1000 wyświetleń, za same wyświetlenia reklam dostałbym od Google. Od Google dostałbym jakieś 2,5 złotego. Nie więcej. Naprawdę nie więcej. Więc uwierzcie mi, łapkowanie w górę, subskrybowanie mojego kanału nic wam nie daje. Mi daje dużo, bo daje mi satysfakcję i zaciesz na ryju. A was to naprawdę nic nie kosztuje. Nie mam jeszcze włączonego płatnego kanału i raczej tego w ogóle nie zrobię, gdyż w ogóle nie mam... Nikt by mnie nie subskrybował przez ciąg, nie wiem, czterech lat wrzucania filmu. Nie ma naprawdę to żadnego sensu.
Bo tak naprawdę jak tak przeliczyć to jakbym się odniósł do tego tematu wcześniej. Wyświetlenia, tak, to i tak znając życie, to 60% mojej widowni ma adblocka. 60-70% mojej widowni ma adblocka. Czyli szczerze, takich 6000 reklam dostałbym niecałe 2 złote. 2 złote, tak dobrze przeliczając. Czyli widzicie, niby youtuberzy zarabiają gruby hajs. Nie jest tak naprawdę. Naprawdę. Wszyscy myślą, że o, zacznę zarabiać na YouTube, grube miliony za dwa wyświetlenia, będę bogaty i kupuję sobie nowe chaty, tak, yo. Nie, niestety, tak w ten sposób to nie działa i ja wiedziałem, że nie będzie to działać w taki sposób. To by było bez sensu. To by każdy zwykły człowiek by się utrzymywał na YouTube, a to by było dziwne. Nikt by nie wychodził z domu i każdy nagrywam, nagrywam, nagrywam. Teraz zamiast by się zamiast edukacji byłoby jak dobrze nagrywać let's playa, jak dobrze renderować filmy itp. Na tym by się opierała cała ludzkość. A tak nie ma. No tak naprawdę to był tak banalny sposób zarobku, że dziesięcioletnie dziecko przy dwóch subskrypcjach mogłoby zarabiać miliony. Nie no, miliony nie, a tysiące. Na przykład jakby ktoś by dostawał, nie wiem, za wyświetlenie 4 zł to i tak jest dużo. Wyświetlenie jednej reklamy 4 zł to jest... Jak takie coś by było, to naprawdę, to by było coś dziwnego. To było naprawdę coś dziwnego. W ogóle zmyślam jakieś tematy z dupy, żeby jakoś odcinek uzupełnić. Ale dobrze, bynajmniej macie czego słuchać, bynajmniej mam do czego mordę otworzyć. Jest dobrze. Zaraz to skończę. Jeszcze parę razy porage'uję sobie, parę razy coś wypowiem. Zaraz się biorę do nagrywania kolejnego odcinka. Co poradzić? Odbijamy się, kurde. Dobra, która jest godzina aktualnie? 18:22, czyli zapewne za jakieś pół godziny będę dzwonić. Zobaczę, ja mam miejsca na dysku, stworzę mniej więcej taki krótki materiał, nie będę tego teraz renderował, bo nie ma po co. Znaczy się jest po co, ale nie ma po co teraz, bo nie mam zamiaru tego w sumie, kurwa. Przepraszam. Lol, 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 lol. Aha, to ja tam muszę skoczyć. Aha, takie buty. Czyli za lekko się wybiłem. Dude. Za lekko.
Nie, dobra. Jeszcze trzy próby, tak. Maksymalnie trzy próby, ja się już będę z wami żegnał. Bo nie ma po co dłużej tego męczyć. I pewnie za czwartą próbą to przejdę. I jeszcze dwie próby mi zostały, dwie próby mi zostały. Cii, to się nie liczy. O nie, za lekko. I jeszcze ostatnia próba, ostatnia próba, ostatnia próba. Czy uda mi się, czy uda mi się? Oczywiście, że mi się nie uda. Tego nie liczmy. Takich wpadek nie liczmy. Dude. Takich wpadek nie liczmy. To już podjąłem wcześniej taką decyzję. Okej, dobra. A więc ja się wtedy już z wami żegnam. Ja was zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału, gdyż to naprawdę motywuje do dalszej pracy. I wtedy mam większe chęci na robienie materiału, co jest bardzo ważne dla mojego kanału i mojego kanału, mój kanał, mój kanał, mój kanał. What the fuck, what the fuck I'm doing. Naprawdę to nie daje mi żadnego hajsu, ja to robię, jakby to powiedzieć, wyłącznie dla hobby i nie sprawia mi to po prostu przyjemność, tak? Mam ochotę to robić, będę to robił i będę to robił, dopóki mi się to nie znudzi, tak? O to w tym chodzi. O to mi w tym chodzi bynajmniej. Jakoś nie dostaję z tego większych zysków, więc robię to ogólnie tylko dla was, żebyście mieli co oglądać, tak? Ech. Jeszcze raz to powiem wtedy, do zobaczenia po prostu, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie pod filmem, czy wam się podobał, czy nie. Może chcecie jakąś serię, jakąś grę, to może sobie ogarnę i nagram coś. Do zobaczenia, cześć.